Witam w kolejnym filmie. Pewnie jesteś młodą osobą, która tutaj ogląda moje materiały. Zastanawiasz się, jaką dobrą pracę, jaki biznes sobie otworzyć, żeby fajnie zarabiać. I chciałem się tutaj z Tobą podzielić moimi przemyśleniami odnośnie tego, co obserwuję na co dzień, co widzę. A widzę to, że te biznesy nowej technologii coraz lepiej się rozwijają i ludzie, którzy pracują w biznesach nowej technologii, w nowych technologiach, przeważnie zawsze dużo więcej zarabiają. Zobacz, że programista zarabia więcej niż facet, który jest murarzem, tak? Więc te stare zawody, one zawsze będą mniej płatne niż jakieś zawody nowe, które teraz są w tej branży nowej technologicznej. Inny przykład, youtuberzy. Teraz youtuberzy zarabiają z reklam, są influencerami, dostają pieniądze za promowanie różnego rodzaju produktów, więc może to też być droga dla Ciebie, jeśli chcesz zacząć zarabiać, żeby zostać youtuberem, żeby zostać jakimś influencerem, mieć własne konto na Instagramie i w ten sposób promować produkty innych osób, innych ludzi i na tym zarabiać, tak? Teraz żyjemy w takich czasach, że masz takie możliwości. Twoi rodzice nie mieli takich możliwości, nie było Facebooka, nie było Instagramu, nie było YouTube'a. Teraz masz naprawdę bardzo duże platformy, które dają Ci dostęp do milionów ludzi, na których możesz bezpośrednio oddziaływać na te osoby. Pomyśl o tym w ten sposób. Jeśli to wiesz, to jest kwestia znalezienia sobie naprawdę idealnego pomysłu, co chcesz robić, co lubisz robić, na co jest też zapotrzebowanie, potrzeba, tak, co ludzie mogą chcieć kupić i po prostu zacząć nagrywać, tak? Nawet kupić sobie kamerkę, od czasu do czasu wrzucać, jak ja tutaj, jakiś filmik na YouTube, pomagać ludziom. Być może znasz się dobrze na gotowaniu, chcesz nauczyć tego ludzi, chcesz zrobić o tym kurs wideo, napisać e-booka. Słuchaj, żaden problem, tak? Codziennie nagrywasz sobie materiał wideo, filmik, wrzucasz, a potem tworzysz coś, co pomaga ludziom, co wprowadza wartość do ich życia, tak? Skąd wiesz, czy poprzez to na przykład nie wpłyniesz na życie innej osoby w taki sposób, że jakaś kobieta nauczy się gotować i dzięki temu jej mąż będzie dużo bardziej szczęśliwy i też życie tych osób się zmieni. Poza tym, jeśli strasznie się wzbraniasz od takiego pomagania ludziom i jesteś strasznie egoistyczną osobą, samolubną, to zawsze będziesz biedny, tak? Osoby bogate to często osoby takie dobrej duszy, które chcą pomagać ludziom, które chcą podejmować dobre decyzje, wpłacać darowizny na osoby, które też gdzieś tam im się nie powiodło w życiu. Nawet sam ostatnio zasponsorowałem chłopczyka, który właśnie się urodził, miał tam problemy z napięciem mięśni. I zrobiłem to po to, dlatego że uważam, że tak trzeba robić i trzeba mieć taką wdzięczność też do ludzi za to, że faktycznie mi się coś udało.
Nie dość, że daje mi to spełnienie, to jeszcze ta energia z podwojoną siłą wraca do Ciebie. Także polecam Ci takie nastawienie, nie egoistyczne, że Ty jesteś samolubny, tobie się wszystko należy, tylko zrób coś dla innych ludzi, tak? Już nawet otwórz sobie ten kanał na YouTube, jeśli nie wiesz, co robić, zacznij nagrywać. Być może jesteś młody, pokazuj, jak grasz na komputerze, ludzie Cię zaczną oglądać i w tej chwili YouTube to jest taka wielka sieć społecznościowa i ludzie, prawda jest taka, że częściej zaglądają na YouTube'a niż nawet odczytują es em esy niekiedy w telefonie. Także pomyśl o tym w ten sposób, bo za parę lat coraz większa konkurencja będzie, też to wybicie się będzie kosztowało dużo więcej uwagi, czasu. Jeszcze masz teraz dwa tysiące dziewiętnasty rok, więc możesz zacząć to robić nawet teraz. Wystarczy zakupić kamerę, wystarczy nagrywać. Nie masz kamery, pożycz od kolegi, wypożycz z wypożyczalni. Ja na przykład kiedyś nagrywałem materiały na YouTubie, a nie miałem swojej kamery, tak? W ogóle kamerę dostałem za darmo, bo kolega, jego rodzice pracowali w telewizji, więc miałem taką możliwość, żeby nagrywać na jego kamerze. I widzisz, nie miałem kasy, a jednak sobie jakoś poradziłem. Jak chcesz, to dasz radę. Zresztą jakbyś się zachował, jaką osobą musiałbyś być, gdybyś miał lekarstwo na raka i nie chciałbyś tego udostępnić ludziom. Nie, ja sobie to zostawię dla siebie, niech sobie ludzie tam chorują i co mnie to obchodzi. No jaką osobą trzeba być, żeby tak myśleć? Jeśli ty myślisz w dobry sposób o innych ludziach, oni też wzajemnością będą tak myśleć o tobie i pomogą ci osiągnąć swoje, twoje cele finansowe. Tak to właśnie działa. I zachęcam cię do tego, ten rok się kończy, masz nowe możliwości, cały przyszły rok, zacznij działać tu i teraz, a efekty się zaskoczą. Gwarantuję ci, że jeśli nie wejdziesz w działanie, nie zaczniesz coś robić, to nic się nie zmieni, tak? Będziesz sobie dalej oglądał tego typu poradniki, myślał, co jest dobre dla mnie, czy ja bym sobie poradził. To w ogóle nie jest istotne. Po prostu nie myśl, zacznij robić. Widzisz, wielu ludziom się wydaje, że osoby zamożne, bogate to często są osoby bardzo inteligentne. Mi się wydaje, że nie do końca tak jest, bo często to są osoby, które nie myślą, a więcej działają, niż się zastanawiają nad tym, czy coś zrobić i dlatego pojawiają się wyniki. Wyniki biorą się z działania. I tak jak mówię, jeśli ja miałbym do wyboru, mając dziewiętnaście lat, iść do pracy w korpo i zarabiać trzy tysiące, cztery tysiące, pięć tysięcy netto, to uważam, że na chwilę obecną, biorąc pod uwagę YouTube'a, mass media, takie internetowe, jest to w ogóle nieopłacalne. Ty już zakładając kanał na YouTube jesteś w stanie zarabiać dużo więcej, jesteś w stanie pozyskiwać klientów tą drogą albo nawet poprzez Facebooka dokładnie zatargetować swój sklep, być może, nie wiem, będziesz sprzedawał buty, jakieś inne akcesoria, to się wszystko da zrobić. I w erze internetu musisz zrozumieć, że to jest dużo łatwiejsze niż może Ci się wydawać. Nawet jak Ty się nie znasz na tym, jak wypozycjonować swoją stronę na Facebooku czy kanał na YouTubie, to znajdziesz ludzi, którzy Ci to zrobią, tak? Jest mnóstwo agencji reklamowych, gdzie dajesz prowizję gościowi od budżetu reklamy na przykład dziesięć do piętnastu procent I oni ci całą reklamę ustawią, ustawią ci klienta idealnego, więc to jest kwestia twojej chęci, a nie wymyślania sobie obiekcji, że ja nie mogę, ja się do tego nie nadaję. Nadajesz się, ale to, czy się nadajesz, to definiujesz ty sam, nikt inny. Ja ci mówię, że się nadajesz, bo kiedyś też miałem takie podejście, że bałem się pewnych rzeczy, bałem się sprzedawać ludziom, wydawało mi się, że sobie nie poradzę, a jednak pomimo tego działałem, działałem, postawiłem się w takiej sytuacji bez wyjścia też, bo już wiedziałem, że nie pójdę do pracy na etat, więc musiałem coś robić, tak? I to się skończyło tym, że naprawdę dużo rzeczy mi w życiu wyszło, nie tylko jakaś działalność internetowa, ale też inna, inwestycyjna i to wszystko sprawiło, że naprawdę odniosłem duży sukces. Życzę tego też Tobie w tym nadchodzącym roku, także trzymaj się i tak jak mówię, nie zwlekaj. Łapka do góry, jak się podobało, subskrybuj kanał, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!